To niech mi ktoś powie, że tu nie jest podkręcony drop i nie są ustawione mecze.
Ale potem próbowałem jeszcze raz to zrobić i już mi nie wyszło.
O rany.
Cześć, taka rozkmina w słupek, żeby się odbiła.
Ja pierdzielę, tak.
Siedzi, siedzi!
Nie!
No, dobra, pi... Oj, ale był pierwszy strzał!
Kurde!
To był strzał.
Ale Emerson dobrze.
To był pierwszy strzał.
Po rękach było.
Bije brawo, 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 bramkarz, brawo.
Było, było, było.
To ja mam wykończyć.
Takiego na ratę.
<laughs> Drugiego takiego na ławkę tylko.
No to już jestem przecież.
Zróbmy to, zróbmy to!
Nie.
O Jezus.
No, patrz.
Donnarumma.
Tak, we dwóch tu. W trzech sobie przyjdźcie tu, do strefy.
Jak Oyarzabal.
Jej.
Dobrze!
Ale to było takie...
Aj, za łatwo chciałeś.
Jak dla mnie...
Oj.
Pięknie i czysto! O ty śmieciu, nie no, faul był.
Jednak faul.
Przepraszam za uszy, ale to się już robi, wiesz. Jest nie do...
Laskowskiego Simonie.
Busquets, jakbyś to
Oho!
O!
jeszcze ty strzelił, mordo.
Ale ładnie uderzył.
No. Sprytnie.
Jak na niego to bym powiedział Mistrzostwo Europy.
Ładnie walnął. Kto tak wyczyścił?
Ale patrz, jaka piła wyszła, on czyścił piłę i zrobił z tego pół asystę.
Kto tak właśnie wyczyścił?
Nie wiem. Chyba Azpilicueta.
No.
Uff.
Hopie.
Na razie zero zero.
Mam dziwne...
Zobacz, zobacz teraz.
Patrz.
Nie no, dogoniony został.
On jest taki wolny?
Kto?
No nic, nie myślałem, że szybki. Nie, nie strzel...
No.
Gdzie, gdzie stąd, hopie? Chiesa, wkręć go.
Kasuj, kasuj, kasuj!
Wkręć go na, na lewą.
Kasuj!
O! Ale kolejny strzał.
Ale mają celny strzał.
Troszkę, ale zaczyna się dziać trochę więcej w tej drugiej połowie, co?
Tak, tak, tak. Donk, donk, donk.
No.
Ale ten już tam fejkował strzał.
On wszedł na boisko?
Napisałem do trenera, że... Wow, ty, ale złapał tak na lajcie, dobrze się ustawił. Yy, napisałem, a stąd masz same miasta, miejscowości, to masz wsi, wsie wszystkie i tak dalej. Patrz!
Nie!
O, ależ piła Immobile, ależ tu
Ciro, o, cześć,
Laporte, jeszcze kasuj typa!
Laporte.
Chiesa.
Chiesa Federico, po długi gol!
Czekaj, bo wyleję.
jeden do zera, sześćdziesiąta minuta meczu.
O!
Federico Chiesa.
Mówiłem, że Chiesa jest kozakiem. <laughs> Tak jest.
A już zawinął tam, co?
Tak. Takiego rogalika, stary.
Mhm.
Ciu, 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 ciu.
Myśmy tak ze Szwecją grali.
A wiecie, kto ma najwięcej wrzutek na...
Zobacz.
Wow!
Zobacz już!
Uwielbiam Oyarzabala od dzisiaj, jest moim... Jestem fanem. Mordo, ja fan. O, o, followuję cię na, na Insta właśnie. Powiem ci, że... O, przyjął!
Zobacz, zobacz jak przyjął.
Popa.
O!
Kurwa, przepraszam, no ale...
<laughs> Oyarzabal przyjmuje i tak mu odskoczyła, że prawie asystę miał.
A, a to nie było zamiar.
Jedź, Chiesa!
No tu.
Sam, sam jedź z nimi. Sam.
Kasuj go, kurwa! Przepraszam, ale już nie mogę, no gość biegnie sam!
I...
Jezus Maria.
To w nowej przeglądarce twój, bo ty działa tym, tym ty.
Ty zabrzmiałeś jak taki typowy kanar. <laughs> Kasuj go, kur...
Znaczy w nowej przeglądarce. O.
Co mówi kanar, jak widzi typa z nieskasowanym biletem?
Kasuj go, kur... Popłakałem się.
Ja wierzę w to.
Jeszcze pięćdziesiąt pięć.
Wyobraź sobie tego kota.
Kas!
Jak gościu wychodzi, kasuj go, kur...
O Jezu.
O Boże, popłakałem się. Czad, musicie dać suba, bo normalnie...
Tak. Za to jest...
Podrol.
Patrz!
Nie patrz! Uwaga! Alvaro! Alvaro! To za długo trwało.
Nie, ale czemu ten idiota nie uderza z pierwszej, tylko wygania się do końcowej
Czemu ty krzyczysz, jak Morata...
<laughs> Ja mi się teraz dopiero skojarzyłem.
linii? Przypomniało ci się.
Przepraszam za nich, bo chłopaki dawno Moraty nie oglądali. Ja przyzwyczajony.
No patrz na idiotę.
Ja to miałem na co dzień.
Ale czemu on od razu nie strzelał? Weź mi to wytłumacz.
Nie, tego się nie da wytłumaczyć.
Co za debil, Boże. Naprawdę.
Połowy strzelać praktycznie.
Dobra, jeszcze było ten.
Dawaj Alvaro!
Jeszcze była ta, ale to nie... O, i Alvaro Morata!
Alvaro! Alvaro Morata! Tak jest! Tak jest!
Co? Do kamery japę przyłożył jeszcze.
Alvaro!
Ja.
Alvaro! Alvaro! Morata! Morata! Byku, co tam?
Nie wiem, co, nie powiem ci, co mi się rymuje z tym. <laughs> Ja pierd...
Halo Patryk, skąd to dzwon?
Uwaga!
Jezus Maria!
Oj!
Co było?
Przepraszam, no, przedłużył głową, jakby doszedł do tego, to brameczka.
Tu ładne...
Skąd ma? Patrz!
Zobacz, zobacz, zaraz będzie miał cztery.
Znowu ten dzban. Strzelaj!
Ależ rozpędzony, zobacz!
Świetnie, świetnie!
Ale się zbierał tydzień.
Ja
O.
Widziałeś?
pierdzielę. Mo, to jest ten Moreno, to się nadajesz.
Ta, ty z Gerarda to żeś widział chyba w Liverpoolu.
No gdzie Morata? Nie, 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 nie.
O, ręka!
Ręka!
Nie, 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 no co wy.
Taka skapelucha straszna.
No ale było, tak śmierdziało trochę tym.
Patrz, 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 patrz.
Zobacz, dwóch na dwóch. No
Jedź,
Boże, nie, nie, nie,
dawaj!
jedź z nim jak z
No to
proszę cię.
gównem, proszę cię.
dawaj!
Ale wrócił, widziałeś ten powrót?
Jej, zamiast...
Aj.
Ty, ale zamiast się zabrać z tym...
Już nie ma sił.
Ale powrót piękny.
No ja wiem, ale kurde, dwóch na dwóch.
Mm-mm.
Będą jeszcze trzy. Przynajmniej trzy.
Chłopie, nie mów nawet.
Sergio, Sergio, kurwa!
Zobacz!
Czysto, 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 graj, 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 graj.
Ależ mu odebrał ładnie piłę.
Ale ty jesteś naprawdę czasami tak wkurzający tych patyczaku.
Ojej!
Ale żeś mu rzucił, nie dojdzie do tego.
Ojej.
Jezus, on po prostu ma tak debilne czasami te decyzje o tym.
Jeszcze spalony. Jak w takiej fazie meczu możesz tak się zachować, nie?
Nie!
Jezus.
Nie, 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 nie dzban, nie dzban, proszę.
Patrz! Ojej, ojej!
Ja pierdzielę, strzelał na bramkę, co za dzbanuch jeden, kto mu poddał takie pozwolenie?
Ale tam troszkę się grzeje. Tu się obrona Włochów grzeje. Oj, oj, oj.
Ja pierdzielę Morata.
Oj, oj. Ależ tam jest zamieszanie.
Boże, no ludzie! Zasługujecie na ten awans, wepchnijcie to, proszę was.
Mój Verratti.
Ale za zasługi to jeszcze wiesz co.
Mój Verratti pięć na pięć.
Nie!
No, no, no oj.
Nie! Jezus Maria!
Jeju. Ja myślałem, że Belottiego w, w, że Belottiego trafił.
Jezus Maria.
Takie pół piłki meczowej to było.
No.
Patrz!
Nie!
Wszyscy na dół, teraz wszyscy na dół, wszyscy.
Po co ten...
Ależ celebruje to podejście.
Patrz, dwa ręczniki idą na bramkę. <laughs>
Tego jeszcze nie było w historii, żeby ręcznik niósł ręcznik.
Czemu Donnarumma idzie bronić?
Oj.
Ale by się zdziwił, nie?
Mocno jest troszkę, ale jest taka presja lekka, co?
Jest.
Ja mam presję nawet, to co on tam musi się grzać, chłop.
Byle w bramkę, nie? A reszta to...
Pierwszy siedzi. Pierwszy musi siąść.
O, jaki krótki rozbieg. Dobra.
Jaki...
Na Dudka, patrz, na Dudka.
I to taki głupi.
Prawy nasz dolny.
On tak na Dudka tylko rąk nie używa.
Prawy dolny nasz.
Zobacz.
Patrz.
Jest! Wybronione! Uj, jak ty mówisz, kto to jest? O, daj.
Ręcznik.
Wspomnienie dostanie, bo nie można.
Nie można, teraz nic podobno nie można.
O.
Podobno bronić nie można przy karnym.
Tak.
Nie, mają przestawione.
Donnarumma.
Donnarumma, i tak pieniędzy ci za to nie zapłacą, nie rzucaj się.
W środek, patrz, w środek.
O, pięćdziesiąt groszy. pięćdziesiąt groszy leży po lewej, po lewej, po lewej.
W środek. O!
Jebany Olmo! Pięknie!
Ale mówiłem, że...
Da.
Dajcie Chielliniego, bo on nie wytrzyma z tymi przedtreningówkami.
Ja mam wrażenie, że on tego nie strzeli.
No, pierwszy sieci.
Ja nie patrzę. Bo jak patrzę, to nie strzelał zawsze Ronaldo.
Apache, pierwszy w sieci. Belotti.
Kurde, ładnie uderzył.
Gol!
Czyli nie mogę patrzeć, tak?
Boczna siatka.
Wyczuł go, ale go strzelił tak jak powinien.
Bo jak dobrze strzelisz, to jest gol, no
No, no.
Tak.
kur...
Co to są w ogóle za nazwiska?
W lewy dolny, tu, nie? Tam i w słupek było.
No tu, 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 tu. Zmienić nie, szybko.
Mm. I w środek,
Spierdoli.
Zmieni, zmieni, zmieni.
ja bym w środek walił. Woo!
Jest!
Ależ było blisko obrony.
Po rękach, ja pierdzielę!
Jezus Maria!
Ależ było blisko obrony.
Jezus Maria!
Ja pierdzielę, po rękach.
Było, miał to na łapie, patrz. Miał...
Tak,
Dawaj on.
Jak ja zrobiłem wtedy?
Dawaj Bonucci. Gol, ależ pewnie.
jest? Czyli nie mogę patrzeć przy karnych Włochów, tak?
Ależ pewnie.
A spróbuję?
<laughs> Karne...
Dobra, muszę zrobić tak. Jak ja zrobiłem?
Ojej, aż tak... Bary wypycha tak.
Tak zrobiłem.
No on sam nie wierzy w co się stanie. Uwaga! O, ależ akurat tu takie, takie oplute ten karny.
Jest. Rozbieg wziął.
Szm...
Coś niezbyt...
No, zobaczmy. Bernardeschi. Bernardeschi. Jest gol!
O Jezusie!
Jest gol, ale też było po łap tak.
No posłał, kurde, ale posłał mocną, wysoko.
Alvaro Morata.
Jak on tego nie trafi, to kupię jego koszulkę, obiecuję.
Uwaga! <laughs> Alvaro!
Jesteś kurwa.
Ale to jest niesamowite, on ma, nie ma psychiki przysięgam.
Alvaro! On nie ma psychiki. Jorginho, decydujący karny. Panie i panowie. Trafią, są w finale Euro.
Proszę, proszę.
Zostaw tę szafkę, nie wyrywaj tych drzwiczek, Maćku.
Proszę. Proszę.
Zobacz. Ależ opluł!
Ale go położył!
Ależ go opluł ze skokiem!
Ja pierdzielę!
Czyli działa to jajko w górę. Dobra, czekaj.
Ale go położył!
Ależ no.
Położył chłopa tym skokiem i na pustaka praktycznie już ładował.
A on jeszcze na środku.